Czasami zdarza się tak, popatrz tutaj na pomiary, że długość jednej stopy jest zdecydowanie dłuższa niż długość stopy drugiej, którą posiadasz. To utrudnia rzeczywiście na co dzień funkcjonowanie. Idealnie by było, żeby każda ze stóp miała dobrze dobrany rozmiar pod siebie. Tu w tym przypadku wychodzi nam sytuacja, że nawet jest to różnica 2 cm, czyli musielibyśmy mieć dwie pary butów kupione i większego nosić na lewą nogę, prawego na prawą, no i to jest mało ekonomiczne. Drugie rozwiązanie jest takie, że można zaprojektować indywidualne obuwie ortopedyczne, jeżeli oczywiście takowe pacjent chce, ale jest taka alternatywa. Trzecie rozwiązanie, które polega na tym, że w przypadku zastosowania indywidualnej wkładki ortopedycznej wykonam takie wkładki, żeby wkładka dla stopy krótszej była tej samej długości co dla dłuższej, żeby wypełniła przestrzeń w bucie, ale żeby prawidłowo ustawiała tą stopę krótszą, czyli była idealnie dobrana pod parametry, które wykazuje stopa prawa. No i mamy to szczęście, że rzeczywiście w systemie, którym pracuję, jest taka możliwość bez straty dla korekty i właściwości całej kończyny dolnej.